Jakieś sprawy urzędowe nie idą po waszej myśli. Tu są jakieś wnioski, jakieś prawa, przepisy, jakieś prośby, jakieś decyzje urzędnika przełożonego, kogoś, do kogo się zwracacie. Na coś czekacie, ale to się przedłuża, to się nie dzieje, nie macie na coś zgody. Jesteście w takim stanie zawieszenia. To sprawia, że jesteście smutni, przygnębieni, brakuje wam energii, motywacji, chęci do życia przez to. Więc wy nie rozumiecie, nie rozumiecie siebie, nie rozumiecie innych, nie rozumiecie świata i świat was nie rozumie. Jest totalne niezrozumienie tego, co się dzieje i dlaczego. Ale te narzekania to są narzekania waszego umysłu. To wasze myśli, to wasza głowa, na pewno nie serce. Bo serce, popatrzcie, to jest szczęście, to jest dusza, szczęśliwe dziecko, które się cieszy. Piękny krajobraz, różne istoty to dziecko rozśmieszają. Popatrzcie, dusza jest szczęśliwa. Dusza się cieszy z waszego życia, więc wszystko w waszym życiu idzie dobrze, idzie pięknie, ale wy tego nie widzicie. Mało tego, to dziecko, wasza dusza patrzy tutaj na odwróconego archanioła, który odpowiada za komunikację, więc wasza dusza pragnie wam powiedzieć, że idzie pięknie, że wy czegoś nie widzicie, że wy czegoś nie rozumiecie, ale będzie dobrze, tylko że wy tej duszy właśnie nie rozumiecie. Ten czas, ten czas takiego bezruchu, oczekiwania potrwa troszkę dłużej. Jest karta zimy, więc dalej nic w waszym życiu się nie zmienia. Wasza dusza dalej krzyczy, że będzie pięknie i dobrze, ale nie słyszycie. Więc tak materialnie nic się na razie nie dzieje. Bardzo wiele wyjaśnia nam ta karta. Popatrzcie, wy jesteście bardzo teraz skupieni na pieniądzach. Żeby było ich więcej i więcej, potrzebujecie tych pieniędzy. Jesteście odwróceni od tego okna, od tej przyrody, od duchowości, od waszej duszy. Dlatego nie słyszycie, co wam mówi, bo jesteście od niej odwróceni. Skupieni na pieniądzach. O dziwo, zarabianie tych pieniędzy szczęścia wam nie daje.
Popatrzcie, że ta duchowość, ta duchowa droga jawi się wam jako te płomienie, czyli zagrożenie. Więc wy wolicie nie patrzeć na duchowość, nie widzieć, nie wiedzieć, ale być bezpieczni, zabezpieczeni finansowo, bo tutaj jesteście, popatrzcie, pod linią ognia. Mało widzicie, mało wiecie. Pod spodem jest archanioł odpowiedzialny za komunikację, właśnie ten brak zrozumienia, brak wiedzy, ale za to jesteście bezpieczni. Tylko pytanie, czy faktycznie ta duchowa droga tam za oknem, czy to jest niebezpieczeństwo? Czy wasz umysł was nie wkręca? Chyba jednak wkręca. Popatrzcie, jaka karta znajduje się nad tym szczęśliwym dzieckiem. To jest wzniesiony mistrz. Piękna duchowa istota, ale ona przyszła do was nie po to, by pocieszyć. Popatrzcie, tu są uczniowie, to jesteście wy. Ta istota was uczy, przekazuje wiedzę, nowe umiejętności, zdolności, nowe możliwości. Przekazuje wam różne duchowe dary. Bierzcie od tej istoty, co wam daje, bo to jest plan duszy. Zaczniecie robić w życiu takie rzeczy, o których nigdy byście nie pomyśleli wcześniej, że będziecie robić dzięki tym duchowym darom. Jest tylko tutaj takie małe ale. To szczęśliwe gniazdko to jest miejsce, w którym jesteście. Może to być wasz dom, mieszkanie, ale także i zakład pracy. Wy wiecie, wy czujecie, że to miejsce was już nie rozwija, nie daje wam radości i właściwie nie ma tutaj żadnych dla was perspektyw. Jest to stracony czas, byście tu byli, gdzie jesteście. Wy to wiecie. Wy pragniecie się uwolnić, wyfrunąć z tego gniazdka i właściwie to wy możecie, ale dlaczego tego nie robicie? Popatrzcie, że ta karta wskazuje na serce piramidy, gdzie wy w waszych umysłach wolicie być nisko, wolicie się męczyć, wolicie cierpieć, ale dzięki temu sobie wyobrażacie, że są jakieś płomienie, jest jakieś zagrożenie i wy jesteście bezpieczni. Ten odlot z tego gniazdka, właśnie tak widzicie, że to są te płomienie, że to będzie zagrożenie, że sobie nie poradzicie, ale to wszystko ściema umysłu, nic więcej. Popatrzcie na te piękne karty. Z wami jest dusza, ona jest szczęśliwa, wszystko dzieje się dobrze, nie ma żadnego zagrożenia. Nie ma żadnego powodu, byście w tych gniazdkach zostali i się męczyli.